Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święty Maksymilian Maria Kolbe, kapłan i męczennik. Wspomnienie obowiązkowe. Czyta Iwonna Teresa. Święty Maksymilian Maria Kolbe przyszedł na świat 8 stycznia 1894 roku w Zduńskiej Woli koło Łodzi z małżonków Juliana Kolbego i Marianny z Dąbrowskich. W dniu urodzin otrzymał imię Rajmund i chrzest święty w kościele parafialnym pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Był drugim z kolei dzieckiem Kolbów, po nim przybyło jeszcze trzech braci, z których dwaj zmarli we wczesnym dzieciństwie. Rodzice trudnili się tkactwem chałupniczym, ale z powodu ciężkich warunków materialnych byli zmuszeni zwinąć warsztat i przenieść się do Łodzi, potem do Pabianic, gdzie ojciec pracował w fabryce, a matka prowadziła sklepik i udzielała się jako położna. Rodzice Rajmunda, chociaż byli ubodzy w dobra materialne, byli jednak bardzo bogaci w dobra duchowe. Należeli do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Ojciec, ogarnięty szczerym patriotyzmem, chętnie czytał swoim synom patriotyczne książki. Chłopcy, zarażeni patriotyzmem, bawili się w rycerzy i rysowali na płotach polskie orły. Roztropna matka musiała nieraz miarkować ich zapędy. Pierwsze nauki pobierali w domu rodzinnym. Rajmund jako chłopiec lubił także nieraz i poswawolić. Był urwisem. Pewnego dnia w takiej sytuacji zawołała z wyrzutem matka: Mundziu, coś z ciebie będzie. Słowa te utkwiły mu długo w pamięci. Powoli chłopiec poważniał. Kiedy miał 12 lat, pojawiła mu się Najświętsza Maryja Panna, trzymająca w rękach dwie korony, białą i czerwoną. Zapytała chłopca, którą wybiera, a równocześnie dała mu do zrozumienia, że korona biała oznacza czystość, a czerwona męczeństwo. Odpowiedziałem, że chcę obie. Wówczas Matka Boża mile na mnie spojrzała i znikła. Było to w kościele parafialnym w Pabianicach.
W 1907 roku franciszkanie konwentualni z Lwowa prowadzili w Pabianicach misję. Rajmund wraz ze swoim starszym bratem Franciszkiem postanowił wstąpić do franciszkanów. Obaj przedarli się przez granicę z zaboru rosyjskiego do zaboru austriackiego, do Lwowa, gdzie wstąpili do małego seminarium franciszkanów konwentualnych. W 3 lata potem podążył za nimi brat najmłodszy Józef. Lwów przypominał Rajmundowi czasy, kiedy to w katedrze lwowskiej przed cudownym obrazem Matki Bożej Łaskawej król Polski Jan Kazimierz ogłosił Maryję królową korony polskiej i złożył na jej ręce ślubowanie. Było to w 1656 roku. Przed tym samym obrazem postanowił i on także poświęcić się Maryi. Z twarzą pochyloną ku ziemi napisze w swoich pamiętnikach: obiecałem Najświętszej Maryi Pannie, królującej na ołtarzu, że będę walczył dla niej. Jak? Nie wiedziałem, ale wyobrażałem sobie walkę orężem materialnym. Rychło jednak doszedł do przekonania, że walki zbrojnej nie da się pogodzić ze stanem duchownym, który sobie zamierzał obrać. Postanowił zatem zrezygnować z kapłaństwa i poświęcić się jako żołnierz walce w obronie ojczyzny. Wtedy to właśnie na terenie Austrii tworzyły się podziemne organizacje wojskowe mające na celu wyzwolenie Polski spod okupantów. Tworzyły się legiony polskie. Kiedy Rajmund z bratem byli już zdecydowani, przybyła do nich w odwiedziny matka. Skoro jej wyjawili swój zamiar, wtedy ona wyznała, że wraz z ojcem postanowiła poświęcić się na wyłączną służbę Bożą. Rajmund uznał w tym dla siebie znak woli Bożej, że ma pozostać. Poprosił też niebawem o przyjęcie do nowicjatu. W rok potem złożył śluby czasowe. Ponieważ w małym seminarium ukończył klasę ósmą gimnazjalną, w roku 1912 przełożeni wysłali go na dalsze studia do Krakowa. Stąd wszakże, ze względu na jego niezwykłe zdolności, skierowano go jeszcze tego samego roku 1912 do Rzymu, gdzie zamieszkał w Międzynarodowym Kolegium Serafickim.
Równocześnie uczęszczał na znany uniwersytet papieski prowadzony przez jezuitów, Gregorianum. Studia filozoficzne, jak i teologiczne ukończył dwoma doktoratami. Rajmund okazywał nadto wybitne uzdolnienia matematyczno-fizyczne. Napisał artykuł pod tytułem Etereoplan o pojeździe międzyplanetarnym. Dnia 1 listopada 1914 roku Kolbe złożył profesję uroczystą, w czasie której dodał sobie imię Maria. Dnia 28 kwietnia 1918 roku Maksymilian Kolbe otrzymał święcenia kapłańskie. Rzym był dla ojca Kolbego opatrznościowy. W stolicy chrześcijaństwa zrozumiał, że nie tylko Polska, ale i cały świat powinien należeć do Chrystusa. W 1917 roku przypadały dwie rocznice, które ojcu Maksymilianowi Kolbe dały wiele do myślenia. 400 lat wystąpienia Marcina Lutra i 200 lat powstania masonerii. Dwie te okazje wykorzystali wrogowie Kościoła dla zamanifestowania do niego nienawiści. Burmistrz Rzymu, Żyd Ernest Nathan, został wielkim mistrzem masońskim. Zarządził on obchody z czarnym sztandarem Giordano-Brunistów, na którym był znak Lucyfera depczącego świętego Michała Archanioła. W czasie pochodu wołano: diabeł będzie rządził w Watykanie, a papież będzie jego Szwajcarem, gwardzistą, sługą. Maksymilian jako świadek patrzył z najwyższym bólem i oburzeniem, jak można było w wiecznym mieście dopuścić do takiej prowokacji. Jeszcze więcej drażniła go obojętność tłumu gapiów, nie reagującego na to bluźnierstwo. Równocześnie w tym samym roku, 1917, świat katolicki obchodził rocznicę 75-lecia objawienia się Najświętszej Maryi Panny Alfonsowi Ratisbonne. Wspomniane wypadki natchnęły Maksymiliana, ażeby utworzyć z jednostek najbardziej bojowych i oddanych Maryi Niepokalanej rodzaj bractwa, które by skupiało w swoich szeregach wszystkich ludzi, którym sprawa Królestwa Bożego na ziemi leży na sercu.
W porozumieniu zatem z przełożonymi i po naradzie ze spowiednikiem w tym samym roku 1917, gdy był jeszcze subdiakonem, założył wśród swoich kolegów Rycerstwo Niepokalanej, Milicja Immaculatae. Oto krótki regulamin, który nam wszystko o tej organizacji powie. Pierwsze, cel. Starać się o nawrócenie grzeszników, heretyków, schizmatyków itd., a najbardziej masonów i o uświęcenie wszystkich pod opieką i za pośrednictwem Niepokalanej. Drugie, warunki. Pierwsze. Całkowite ofiarowanie siebie samego Niepokalanej jako narzędzia w jej rękach. Drugie. Noszenie cudownego medalika. Trzecie. Środki. Pierwsze. O ile możności, raz na dzień zwrócić się do Niepokalanej z aktem strzelistym. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkich, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami. Drugie. Wszelkie godziwe środki, na jakie pozwala stan, warunki i okoliczności, co poleca się gorliwości i roztropności każdego, a zwłaszcza cudowny medalik. Po odczytaniu regulaminu i przyjęciu wszyscy udali się do kaplicy kolegium, gdzie przyjęli cudowny medalik i odmówili akt poświęcenia się i oddania Niepokalanej ułożony przez Maksymiliana Kolbego. W 1919 roku ojciec Maksymilian powrócił do Polski. Bardzo się ucieszył, że jest już wolna. Postanowił dołożyć wszystkich sił, by była Królestwem Niepokalanej. Zaczął więc werbować ochotników do Rycerstwa Niepokalanej. W styczniu 1922 roku zaczął wydawać w Krakowie Rycerza Niepokalanej. Przełożeni jednak w obawie, że ojciec Kolbe zadłuży klasztor, wysłali go do Grodna, gdzie święty założył zaraz drukarnię. Pracował niestrudzenie nad nowym dziełem, które uważał za program swojego życia, ale też owoce rychło okazały się w całej pełni. W 1927 roku Rycerz Niepokalanej wychodził już w nakładzie 70 tysięcy egzemplarzy, a liczba członków Milicji Niepokalanej wzrosła do 126 tysięcy członków.
Prawdziwy wszakże rozmach nastąpił dopiero wtedy, gdy ojciec Kolbe przeniósł swoje dzieło do Teresina, 42 km od Warszawy. W roku 1927 założył tu Niepokalanów. Kiedy wybuchła wojna światowa w 1939 roku, klasztor w Niepokalanowie liczył 13 ojców, 18 kleryków nowicjuszów, 527 braci profesów, 82 kandydatów na braci i 122 chłopców w małym seminarium. Był to więc wówczas największy klasztor w owych latach na świecie, jeden z największych, jakie znają dzieje Kościoła. Nakład Rycerza Niepokalanej doszedł do 750 tysięcy egzemplarzy. Rycerzyk Niepokalanej dla dzieci miał nakład 221 tysięcy egzemplarzy. Mały dziennik osiągnął już cyfrę 137 tysięcy egzemplarzy, a jego wydanie niedzielne 225 tysięcy egzemplarzy. Od roku 1918 Niepokalanów posiadał własną radiostację. Nie obywało się oczywiście bez trudności. Prasa wolnomyślna robiła wszystko, by dzieło ośmieszyć i odstręczyć od niego przyjaciół, ale twór Niepokalanej pokonywał wszystkie przeszkody. W 1930 roku ojciec Kolbe opuszcza Niepokalanów i w towarzystwie czterech współbraci za zezwoleniem przełożonego generalnego udaje się do Japonii, do miasta Nagasaki, gdzie zakłada drugi Niepokalanów. W 1931 roku otwarł tam także nowicjat, a w 1936 roku małe seminarium. Szaleniec Boży zamierzał otworzyć podobne do Niepokalanowa polskiego i japońskiego ośrodki w całym świecie ku chwale Niepokalanej i rozszerzeniu jej królestwa na ziemi. To jednak było piekłu za wiele. Bohaterskie życie miał święty zakończyć jeszcze piękniejszą śmiercią. Czerwona korona męczeństwa była już blisko. Właśnie ojciec Maksymilian powrócił do kraju, by podeprzeć Niepokalanów Polski, który w czasie jego nieobecności przeżywał kryzys.
I kiedy wszystko ponownie zaczęło iść z dynamicznym rozmachem, wybuchła wojna, a po niej nastała noc okupacji. Dnia 19 września Niemcy przystąpili do likwidacji Niepokalanowa. Wraz z ojcem Kolbe pozostali bracia zostali również aresztowani i umieszczeni w obozie Amtlitz między 24 września a 8 listopada. Stąd wywieziono ich do Ostrzeszowa od 9 listopada do 8 grudnia 1939 roku. W samą uroczystość Niepokalanej 8 grudnia nastąpiło zwolnienie obozu. Ojciec Kolbe natychmiast powrócił do Niepokalanowa. Tu zajął się przygotowaniem 3000 miejsc dla wysiedlonych z Poznańskiego, wśród których Żydów było 2000. Zorganizował nieustanną adorację Najświętszego Sakramentu. Otworzył warsztaty naprawy zegarków i rowerów. Wystawił kuźnię i blacharnię. Zorganizował krawczarnię i dział sanitarny. Tak wielkie skupisko zakonne było solą w oku dla okupanta. Dnia 17 lutego 1941 roku Gestapo zabrało ojca Maksymiliana Kolbego. Wywieziono go do Warszawy na osławiony Pawiak. Niemiecki strażnik na widok zakonnika w habicie z różańcem zapytał drwiąco, czy wierzy w Chrystusa. Kiedy otrzymał odpowiedź twierdzącą, uderzył go w twarz. Powtarzało się to wiele razy, ale ojciec Kolbe nie ustąpił. 25 maja tegoż roku wywieziono go do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Otrzymał numer 16670. Przydzielono go do oddziału Krwawego Krota. Komendant obozu, polecając temu zwyrodnialcowi więźniów, powiedział: masz tu tych darmozjadów i pasożytów społeczeństwa, naucz ich pracować jak należy. Krot specjalnie zawziął się na ojca Kolbego. Wyznaczał mu nieludzką pracę, bił go, kopał przy każdej okazji i oblewał stekiem najohydniejszych wyzwisk. Katował go nieraz tak, że był ledwie żywy, cały zalany krwią. Gdy pewnego razu Krot wymierzył mu bykowcem 50 uderzeń, ten stracił przytomność. Krot kazał go przykryć gałęziami i zakopać.
Ale współwięźniowie jakoś go wydobyli. Pod koniec lipca 1941 roku uciekł jeden z więźniów z bloku ojca Kolbego. Wściekły komendant nakazał zwołać na plac cały blok i co dziesiątego wytypowanego przez siebie więźnia skazał na śmierć głodową w specjalnie na to przygotowanym bunkrze. Wśród przeznaczonych na śmierć znalazł się Franciszek Gajowniczek. Nieszczęśliwy westchnął, że musi opuścić żonę i dzieci. Wtedy stała się rzecz, która zdumiała katów. Z szeregu wyszedł ojciec Kolbe i prosił, by jego skazano na śmierć zamiast Gajowniczka, który stał obok niego. Na pytanie, kim jest, odparł, że jest kapłanem katolickim. Jest samotny, a Gajowniczek ma żonę i dzieci. Poszedł na śmierć wraz z 9 towarzyszami do bloku śmierci numer 13. Bunkier, który dotąd był miejscem przekleństw i rozpaczy, pod przewodnictwem ojca Maksymiliana stał się przybytkiem Bożej chwały. Modlono się i śpiewano nabożne pieśni. Przyzwyczajony do głodu ojciec Kolbe przeżył w bunkrze 2 tygodnie bez okruszyny chleba i kropli wody. Wprawdzie oprawcy dobili go zastrzykiem fenolu, nie wytrzymali jego świętości. Stało się to 14 sierpnia, Wigilię Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny 1941 roku. Ojciec Kolbe miał zaledwie 47 lat. Ciało bohaterskiego męczennika zostało spalone w krematorium, ale cały Niepokalanów stał się jego jednym wielkim sanktuarium. Wszystko tu mówi o nim, wszystko przypomina jego osobę i działalność. W latach 1948-1954 na miejscu skromnej kaplicy wystawiono dość okazałą świątynię pod wezwaniem Niepokalanej Pośredniczki Łask. Przy wejściu do klasztoru można zwiedzić salę pamiątek, w której można zapoznać się z życiem świętego, zobaczyć ubożuchny pokoik ojca Kolbego, jak też figurkę Niepokalanej, przed którą się modlił.
Dnia 17 października 1971 roku papież Paweł VI dokonał osobiście uroczystej beatyfikacji męczennika w obecności dziesiątków tysięcy wiernych z całego świata i ponad 3000 pielgrzymów polskich. Dnia 10 października 1982 roku Ojciec Święty Jan Paweł II dokonał jego kanonizacji. Kult świętego Maksymiliana rozszedł się lotem błyskawicy po Polsce. Diecezja koszalińsko-kołobrzeska ogłosiła go swoim patronem. W Zduńskiej Woli dzięki inicjatywie miejscowego proboszcza powstał ośrodek pamięci świętego Maksymiliana. Zachował się tu szczęśliwie dom rodzinny świętego przy ulicy jego imienia. Święty Maksymilian Maria Kolbe pozostanie w dziejach Kościoła w Polsce jako jeden z najpiękniejszych jego postaci. Człowiek, który zaufał Niepokalanej, nie zawiódł się, bo zawieść się nie mógł. Do roku 1982 ku czci świętego wystawiono w Polsce 61 kościołów i kaplic, a za granicą 35. Módlmy się za wstawiennictwem świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Boże, który nieustannie wspierasz rodzinę ludzką swoim błogosławieństwem i dajesz jej wzory świętości, prosimy Cię, abyśmy wiernie naśladowali wzór świętego Ojca Maksymiliana i przez szczególne oddanie Niepokalanej szerzyli Królestwo Chrystusowe. Święty Ojcze Maksymilianie, który z miłości oddałeś życie dla ocalenia bliźniego, w imię tej miłości wspomóż nas swoim wstawiennictwem i uproś nam łaskę, o którą pokornie prosimy, o odnowienie wiary, nadziei i miłości w naszym narodzie i w sercu każdego człowieka na całym świecie i o czyste niebo nad naszą ojczyzną i nad całą ziemią. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Maksymilianie Mario Kolbe, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.